Pandemia zdefiniowała ten rok. Od wielu miesięcy nie rozmawiamy właściwie o niczym innym, a nawet jeśli próbujemy, to wirus jest kontekstem, którego nie da się pominąć. W tym bezprecedensowym zalewie informacji łatwo jest jednak zaplątać się w szczegółach, w dziennych statystykach, nowych detalach i gorących newsach. Męczy mnie i pewnie nie tylko mnie ta bieżączka. Pomyślałam więc, że nadszedł dobry moment, by zrobić krok w tył i spojrzeć na pandemię jak na to, czym ona jest w istocie. Na soczewkę, w której uwypukliły się problemy, z którymi mierzy się dzisiejszy świat.
This virus.
Millions of people into quarantine.
What we should expect on the other side.
One day it's like a miracle, it will disappear.
Jedną z rzeczy, które zapamiętam z pandemii najbardziej, będzie ogromna fala dezinformacji, która przetoczyła się przez niemal wszystkie, chociaż głównie wirtualne media. I tak jak w samej dezinformacji nie ma właściwie niczego nowego, tak sytuacja ta dobitnie pokazała, jak destrukcyjnie na rzeczywistość wpływać mogą fake newsy. Szybko stało się jasne, że im bardziej zdezorientowane jest społeczeństwo, tym trudniej będzie mu odpowiedzieć na zagrożenie. Pierwsze badania potwierdzają na przykład, że wierze w nieprawdziwe informacje towarzyszy wzmożona tendencja do łamania obostrzeń sanitarnych. Prawie 30% Amerykanów jest aktualnie przekonanych, że wirus SARS-CoV-2 powstał celowo w laboratorium, a mimo że szczepionka przeciwko niemu jeszcze nie istnieje, to debata wokół niej jest tak zdominowana przez antyszczepionkowe lęki, że aż 28% Polaków deklaruje już dziś, że nie zamierza z niej skorzystać.
Badacz legend miejskich przede wszystkim i teorii spiskowych w pewnym stopniu też, Dionizjusz Czubala, pisał o tym, że jeżeli coś jest związane ze zdrowiem i chorobą, to błyskawicznie wokół tego tworzą się mitologie, które mają uzasadniać właśnie, że albo w jakiś sposób należy przed taką chorobą się chronić, albo że ta choroba na przykład jest specyficzna dla jakiejś grupy społecznej i wtedy tę grupę należy izolować.
Historia pokazuje, że gdy towarzyszy nam lęk o zdrowie, lubimy sięgać po teorie spiskowe. W czasie epidemii dżumy prześladowano na przykład Żydów, wierząc, że są oni odpowiedzialni za trucie miejskich studni. W czasie epidemii grypy z 1918 roku popularne było w wielu miejscach przekonanie, że wirusa rozsiewały tajne niemieckie łodzie podwodne.
Teorie spiskowe służą pewnym bardzo konkretnym celom. Tak jak wszelkie mity, bo teorie spiskowe są formą współczesnych mitów, objaśniają nam świat i mówią, gdzie jest dobro, gdzie jest zło, gdzie są swoi, gdzie są obcy, czyli dzielą go na takie możliwe do zrozumienia fragmenty oraz przede wszystkim stanowią instrukcję obsługi, czyli mówią nam, jak postępować, jak działać, żeby jakoś przetrwać.
Wręcz od samych początków naszej historii mamy taką tendencję, żeby ubarwiać sobie świat, żeby wymyślać historie, które są bardziej atrakcyjne niż to, co się naprawdę dzieje. Umberto Eco pisał o tym, że nawet mitologia grecka jest swego rodzaju teorią spiskową, bo próbuje wytłumaczyć jakieś wydarzenia tym, że bogowie spiskowali i że bogowie ingerowali na przykład w wojnę trojańską i że efekt tej wojny jest wynikiem ingerencji bogów.
Nasz umysł po prostu nie lubi przypadku, źle radzi sobie z chaosem I my bardzo, bardzo dużo energii zużywamy na radzenie sobie z dysonansem poznawczym.
Pandemia to czas gigantycznej niepewności, lęku o zdrowie, o pracę, o finanse, o nową rzeczywistość. Sama natura informacji o wirusie również jest niepewna. Nauka, na której zasadza się współczesny świat, nie jest w stanie niezwłocznie dostarczyć wszystkich odpowiedzi i gotowych skryptów, wokół których moglibyśmy zorganizować rzeczywistość. Nie dziwi więc, że w świecie pełnym dziur szukamy sposobów, by czymś się zalepić. Ciekawe jest natomiast to, że do tego zalepiania używamy mieszanki składającej się po części z prawdy, a po części z kłamstwa. Analiza badaczy z Oxfordu wskazuje, że około 59% fejkowych postów o koronawirusie zawierało w sobie jakąś prawdziwą informację. Była ona jednak zniekształcona albo wyjęta z kontekstu i źle zinterpretowana.
Teoria spiskowa, ona ma pozory logiki. Ona przemawia do takich ludzi, którzy lubią, żeby wszystko miało porządek i koniec i żeby wszystko się łączyło ze sobą. Dlatego byłam zaskoczona, jak wielu inżynierów wierzy w teorie spiskowe.
Jedna z teorii spiskowych mówiła na przykład o tym, że na banknocie 20-funtowym zakodowano przekaz o powiązaniu wirusa z siecią 5G. Na banknocie widnieją obok siebie królewska korona oraz latarnia morska, przypominająca maszt 5G. Zwrócono uwagę też na łatkę zabezpieczającą przed fałszerstwem, której kształt może przypominać koronawirusa. Wszystko to uznano za dowód, że wirus rozsiewany jest celowo z użyciem 5G, a spisek ten nadzorowany jest przez brytyjską rodzinę królewską, Billa Gatesa i Madonnę.
Jednocześnie te elity miałyby być wszechmocne, ale przy tym trochę takie durne, jak jacyś bohaterowie szwarccharaktery z serialu Scooby-Doo, że bardzo łatwo ich zdemaskować, że po prostu mają jakiś bardzo, bardzo tajny plan, nad którym pracowali latami i który ma ogarnąć całą planetę, ale zostawiają ślady na banknotach w powszechnym użytku.
Mamy bardzo dobre badania, które potwierdzają, że internet właśnie ze względu na umożliwienie tej wielostronnej i sieciowej komunikacji jest doskonałym środowiskiem do rozpowszechniania się teorii spiskowych.
Analiza przekonań i zachowań Brytyjczyków przeprowadzona przez badaczy z King's College w Londynie wskazuje, że wiara w teorie spiskowe jest powiązana ze wzmożonym korzystaniem z mediów społecznościowych. Spośród osób, które wierzą w związek epidemii z siecią 5G, aż 60% zadeklarowało, że czerpie wiedzę z YouTube'a. Dyskusji o dezinformacji nie da się więc prowadzić w oderwaniu od debaty o kondycji współczesnych mediów, w szczególności platform social mediowych. Jeśli przyjmiemy, że funkcją mediów jest przekazywanie informacji, stymulowanie debaty publicznej czy poszerzanie naszych horyzontów, no to okaże się, że one w dużej mierze są dysfunkcyjne. Prasa i telewizja bardzo się zradykalizowały. Doszliśmy wręcz do etapu, w którym nazwanie kogoś odbiorcą jakiegoś medium jest obelgą. Social media zamykają nas w bańkach, w których okopujemy się we własnych poglądach, a w konsekwencji social media są nie tylko neutralnym nośnikiem treści, ale tworem, który aktywnie wpływa na nasze przekonania i decyzje.
Bardzo Łopatologicznie rzecz ujmując, dla Facebooka nie jesteśmy klientami. Jesteśmy tym, czym owieczki albo krówki są dla rolnika. Czyli czymś, co się hoduje i za co dostaje się od kogoś innego pieniądze. W związku z czym ta struktura przekazu informacji zostaje rozdzielona od struktury przepływu pieniędzy. Jest to jednak model, który premiuje treści najbardziej sensacyjne, kontrowersyjne, premiuje treści wzbudzające polaryzację polityczną.
Raport Global Disinformation Index, czyli takiej organizacji non-profit poświęconej zwalczaniu dezinformacji, oszacował, że rocznie na 1400 stronach publikujących fejki w Europie wyświetlane są reklamy o łącznej wartości 76 milionów dolarów. Publikowanie fejków może więc być całkiem intratnym zajęciem. Odpowiedzią na ten problem miał być w Europie tak zwany Code of Practice on Disinformation, czyli dokument zbierający zasady, wedle których powinny operować koncerny technologiczne. Dokument ten wskazuje, że jednym ze sposobów walki z dezinformacją powinno być właśnie niwelowanie zachęt finansowych do jej uprawiania, na przykład poprzez ograniczenie możliwości monetyzowania fejkowych treści. Pod Code of Practice podpisały się największe koncerny technologiczne, m.in. Twitter i Facebook. Jednak udział w tym projekcie jest dobrowolny i w dużej mierze deklaratywny. Nie ma żadnego organu, który mógłby egzekwować wykonywanie jego zapisów. Wśród sygnatariuszy porozumienia jest też Google, które, o ironio, obsługiwało 57% reklam na wspomnianych fejkowych stronach. Europejskie porozumienie ma też zachęcać platformy do aktywnej walki z dezinformacją. I tego typu działania są przez wszystkich większych graczy podejmowane, jednak pozostają one dość niewydolne. Świetnie pokazał to raport organizacji pozarządowej Avaaz. Wziął on pod lupę malutki czubek góry lodowej koronawirusowych fake newsów i przeanalizował 104 fałszywe informacje związane z pandemią, które były zamieszczane na Facebooku. Nieprawdziwe posty zebrały łącznie 117 milionów wyświetleń. Średnio podjęcie względem tych treści działań zajmowało Facebookowi około 7 dni, co z jednej strony można uznać za sprawne, ale z drugiej w realiach internetu to jest wieczność pozwalająca dezinformacji nieść się daleko. Świetnym przykładem jest tutaj film Plandemic, promujący masę antyszczepionkowej, koronawirusowej dezinformacji, który został wprawdzie całkiem sprawnie usunięty z większości platform, ale zanim to nastąpiło, wyświetlono go co najmniej 8 milionów razy.
Jeszcze rok czy 2 lata temu prowadziłam warsztaty dla młodzieży i zawsze zaczynałam takie warsztaty od zadawania im pytania, skąd czerpiesz wiedzę o rzeczywistości. I kiedy mówili mi najczęściej właśnie, że z Facebooka czy z Twittera, to co sprawia, że jej ufasz? Najczęściej ci nastolatkowie mówią, że w ogóle nie zadają sobie takiego pytania, że przyjmują biernie informację, że skoro ktoś to udostępnił, to znaczy, że tak jest. Też tego nas nie uczyli w szkole i nie uczą do dzisiaj. Krytyczne podejście, czyli zadawanie sobie pytania, okej, a skąd ja wiem, że to jest prawda?
Zaufaniem możemy chętnie obdarzać osoby publiczne i może to mieć zgubne konsekwencje.
Badacze z Oksfordu, którzy przeanalizowali pulę nieprawdziwych postów w internecie, zauważyli, że wprawdzie celebryci, politycy i inne osoby publiczne są odpowiedzialne za produkcję około 20% tego typu treści, ale to oni generują 69% całego zaangażowania, więc większość komentarzy, szerów i reakcji zostawiana jest właśnie pod postami nieekspertów. I to właśnie <laughs> dzięki nim dezinformacja niosła się bardzo daleko.
Moją największą obawę budzi to, że my dzisiaj ludźmi możemy bardzo łatwo też manipulować. Wrzucając jakieś treści, które są nieprawdziwe do internetu, możemy spowodować ich ludzi reakcję w świecie rzeczywistym.
We say no. I say no. Let's get Brexit done and let's take this country forward.
Cały Brexit, który się wydarzył, w mojej ocenie spowodowany był właśnie fake newsami. Obiecano ludziom, jeżeli zagłosują za wyjściem z Unii Europejskiej, to dodatkowo, nie pamiętam ile tam, 300 milionów funtów tygodniowo będzie przekazywane na brytyjską służbę zdrowia. 2 godziny po ogłoszeniu wyników tego, że Brexit nastąpi, szef partii, która optowała za wyjściem, powiedział, że to jest fake news, że to jest nieprawdziwa informacja.
I can assure you that.
Well, that was one of the Leave campaign's adverts, was that that money was going to go to the NHS.
It was, and I think they made a mistake.
That's why many people have voted.
Badania pokazują, że do tej pory ogromna część Brytyjczyków w to wierzy. Nieprawdziwa informacja spowodowała realne konsekwencje, abstrahując od tego, czy jesteśmy za Unią Europejską, czy przeciw Unii Europejską, ale spowodowała realne konsekwencje dla danego kraju. I to jest moja największa obawa. I zresztą istnieją, państwa mają specjalne jednostki, na nie się mówi cyber troops, które zajmują się także manipulowaniem informacjami w sieci po to, żeby na przykład destabilizować sytuację w danym kraju.
Stworzona w ramach Unii Europejskiej fact-checkingowa jednostka mająca na celu śledzenie fejkowych informacji pochodzących z Rosji publikuje na swoich stronach regularnie dziesiątki przykładów generowanej na wschodzie dezinformacji. I lektura tych artykułów bywa fascynująca, a z bardziej spektakularnych przykładów informacja o tym, że koronawirus może być bronią biologiczną, która powstała w laboratorium, najprawdopodobniej po raz pierwszy pojawiła się jeszcze w styczniu w rosyjskich związanych z rządem mediach. Dzisiaj około 30% mieszkańców Stanów Zjednoczonych czy Wielkiej Brytanii zgadza się z taką tezą.
Taki filozof brytyjski Christopher Hitchens nazwał teorie spiskowe spalinami demokracji, czyli po prostu jeżeli zakładamy, że jest wolność myśli i wypowiedzi, to musimy się liczyć z tym też, że pojawią się w tym jakieś wypowiedzi dziwne, jakieś marginalne, czy takie, które interpretują fakty.
Zagrożeń idących w parze z dezinformacją jest sporo i w trakcie pandemii widać to jak na dłoni. Naturalną koleją rzeczy pojawia się więc pytanie, Czy możemy w jakiś sposób uregulować tę sytuację?
Pewnie sposobem mogłoby być wyciągnięcie części mediów z tego mechanizmu rynkowego, to znaczy sprawienie, że one nie muszą być nastawione na zysk, bo to ten też zysk jest jakby tym motorem, który skłania część mediów do tego, żeby zdobywać jak najwięcej czytelników i widzów, nawet kosztem pogorszenia jakości wiadomości. Teoretycznie powinny robić to media publiczne, powinny być wyciągnięte z tych mechanizmów rynkowych i prezentować wysoką jakość, bo one nie muszą się przejmować klikami, nie muszą się przejmować oglądalnością.
Takim moim marzeniem jest powrót rozmowy do mediów głównego nurtu, czyli jeżeli rozpatrujemy jakiś temat, czy opowiadamy o jakimś wycinku rzeczywistości, to zapraszamy ekspertów. Jeżeli mamy osoby, które mają inne stanowisko, to je również zapraszamy, ale nie dajemy im 30 sekund ani 3 minut, tylko kwadrans chociażby na to, żeby wyłożyli swoje treści.
Nawet jeżeli ludzie faktycznie w internecie chętnie klikają w dwugłowe cielęta i księżyc zrobiony z sera, to respondenci w badaniach deklarują, że chcieliby czytać ważne, ciekawe, pogłębione wiadomości i to nie jest kłamstwo. Chcieliby czytać takie wiadomości. Jeżeli będziemy tworzyć system medialny, który bardziej jest finansowany w oparciu o to, co ludzie by chcieli, a mniej w oparciu o to, co faktycznie robią, i nagle się okazuje, że ludzie, którzy mają większą ekspozycję na tego rodzaju treści, również chętniej zaczynają po nie sięgać.
Były takie wiadomości przede wszystkim na Facebooku, że moja znajoma zbliżona do gdzieś tam w kręgów Ministerstwa Zdrowia przekazała mi ważną informację, że na przykład Warszawa będzie zamknięta. Ktoś, kto generuje taką plotkę celowo, najczęściej ma złe intencje i myślę, że docieranie do takich osób, no to już jest zadanie właśnie z dziedziny prawa.
Prawo jest niedoskonałe, bo też nie przewiduje, nie przewidziało tego, jak bardzo złożone będą kwestie karania czy ścigania przestępstw, na przykład mowy nienawiści w cyberprzestrzeni, ale to nie znaczy, że mamy oddać pole i nie walczyć o to, żeby te regulacje na poziomie ponadnarodowym funkcjonowały i były egzekwowane.
Ja osobiście nie wierzę w ogóle w kontrolę. <laughs> Jakkolwiek to zabrzmi, nie wierzę. Kontrola z zasady jest zła. Ja wiem, że teraz jest takie przekonanie, że jeżeli będziemy kontrolować i patrzeć na ręce, to wtedy nasz świat będzie lepszy. Jedyne to, co możemy kontrolować, to samych siebie. Bo teraz pytanie, kto mógłby nas kontrolować, regulować? Rządy, firmy, jakieś, nie wiem, ciało złożone z innych ludzi, którzy mają swoje poglądy. Ja wierzę w swoją własną regulację i w swoją własną świadomość. I w momencie, kiedy człowiek nie jest świadomy, nie ma dostępu do pełnej informacji, nie wie, jakie mechanizmy rządzą światem, technologiami i tak dalej, nie ma możliwości dobrego funkcjonowania w świecie, ale odpowiedzialność jest po naszej stronie.